Trzeci odcinek Cyrku na poważnie poświęcamy festiwalom cyrkowym. No i właśnie w Subiektywnie o tym będziemy z Joanną Reczek-Szwed rozmawiali. No ale Asia, jak mówimy festiwal cyrkowy, to ten obraz dla różnych osób może być różny. No to co my tak naprawdę mamy na myśli, jak mówimy festiwal cyrkowy?
Nawet bardzo różne bym powiedziała. Ja sobie nie zdawałam z tego sprawy przez długi czas, dopóki też nie zaczęłam spotykać osób wychowanych czy związanych z innymi środowiskami cyrkowymi, że ten krajobraz jest tak bogaty i te wyobrażenia właśnie cyrku też są zupełnie różne. Moje pierwsze doświadczenie z festiwalem cyrkowym to było doświadczenie konwencji, więc w ten sposób sobie wyobrażałam. Tak, festiwal, znaczy konwencja żonglerska, spotkanie, zjazd, namioty cyrkowe, namioty takich biwakujących cyrkowców, 24 godziny na dobę trening i dodatkowo spektakle czy open stage, gdzie prezentują się sami uczestnicy tej konwencji, hobbyści, którzy chcą pokazać, czego się nauczyli.
Dla mnie pierwszym moim festiwalem cyrkowym była Ostróda Ogniowa, Festiwal Ognia w Ostródzie. I chyba to bardzo podobne w takim swoim zarysie do konwencji, co prawda tam się spało po prostu w szkole, ale główną osią był trening, wymiana umiejętności, wymiana pomysłów, możliwość spotkania osób, które robią super triki i widziałem ich filmiki na YouTubie, ale festiwal tak na dobrą sprawę cyrkowy to też coś takiego jak chociażby Oleśnicki Festiwal Cyrkowo-Artystyczny. Dzisiaj Tomek Czyżewski, dyrektor artystyczny tego festiwalu, jest naszym gościem. Czyli tak na dobrą sprawę jest to festiwal, który w przestrzeni publicznej, na ulicy bądź w jakichś tam salach teatralnych prezentuje spektakle.
Tak, to chyba moje było drugie doświadczenie, znowu na przykład też z karnawałem, który współorganizowaliśmy. Zapraszane gwiazdy, które się prezentują z swoim materiałem bądź na ulicy, czy to właśnie na scenie. Dłuższe, krótsze formy, interakcja z publicznością, bądź scenicznie nie, ale to taka forma festiwalu właśnie.
Co ciekawe, festiwal cyrkowy to często też konkurs. Na przykład takim festiwalem chyba najbardziej znanym cyrku, powiedziałbym, że współczesnego cyrku nowego, jest festiwal Cirque du Demain, który jest tak naprawdę festiwalem konkursowym, przeglądem etiud, podczas którego wręczane są medale, wręczane są nagrody i takich festiwali też jest bardzo dużo.
Tak, każdy z tych festiwali konkursowych ma też swój pewien profil, bo jak już wspomniałeś, jest Cirque du Demain, Cyrk Jutra w Paryżu, gdzie bardziej prezentowane są Bardziej prezentowany jest cyrk współczesny, chociaż wciąż trwa dyskusja, czy to jest naprawdę cyrk jutra, czy to jest naprawdę cyrk współczesny, ale to już jest na marginesie. Jest festiwal w Monte Carlo, który jest uznawany jako trochę bardziej tradycyjny. Jest też tam w konkursie również uczestniczy tresura zwierząt chociażby, więc tutaj jest to wskazanie na ten bardziej tradycyjny styl, ale jest to bardzo prestiżowy konkurs i też z wielkimi tradycjami.
W Polsce mamy na przykład festiwal Cyrkulacja, który na początku, przez pierwsze lata swojego istnienia był w zasadzie tylko konkursem. Dopiero w 2020 roku otworzyliśmy formułę i Cyrkulacje stały się festiwalem prezentującym nie tylko tą część konkursową, ale też spektakle pełnometrażowe, spektakle cyrku współczesnego.
Tak, mamy jeszcze Young Stage, świetny festiwal, świetny konkurs dla młodych twórców, czyli tam chyba poniżej 30 roku życia, to jest aktualnie młody cyrkowiec. To jest szwajcarski konkurs i jest jeszcze festiwal Wiesbaden, również dla artystów całkiem młodych i właśnie do niego trwają zgłoszenia, także może warto spróbować.
Do tego zachęcamy i tą listę tych festiwali, słuchajcie, my moglibyśmy wymieniać i wymieniać i wymieniać. W Europie, na świecie jest ich mnóstwo i mają one przeróżne formuły, mają przeróżnych odbiorców. Bardzo, bardzo, bardzo często są to festiwale związane z danym miastem, które to angażuje środki finansowe, angażuje swój Departament Kultury do organizacji tych festiwali. Dzisiaj chcielibyśmy się pochylić na chwilę właśnie nad tym, po co środowisku cyrkowemu, po co są nam te festiwale, po co są nam konkursy, co się wiąże z ich organizacją, jak to trochę wygląda od kuchni. Jeżeli was to zainteresuje, to chętnie opowiemy, bo parę festiwali z Asią i z naszymi przyjaciółmi z Fundacji Sztukmistrze zrobiliśmy. I tak jeszcze, jeżeli chodzi o wstęp, to zacznijmy może od rozmowy na temat kultury festiwalowej w ogóle.
Tak, w pewnym momencie festiwale wybuchły jakby, zrobiło się ich bardzo dużo, to była taka główna forma uczestnictwa w kulturze, bardzo, bardzo modna też, w taki sposób wiele miast się promowało, jakby odkryło, że to jest ciekawa ścieżka, która się sprawdza, jakby te festiwale były kopiowane, były festiwale muzyczne, teatralne i cyrkowe, bo bardzo wiele miast też uznało, że to jest forma promocji dla nich. Aż do pewnego przesytu i w pewnym momencie uznano, że festiwale są już B. I myślę, że w wielu sytuacjach rzeczywiście należycie jakby ta ocena była prawdziwa, ponieważ nie zawsze te festiwale były realnie związane z takim miejscem. To były czasem festiwale wydmuszki, tak? Dla mnie w sytuacji idealnej festiwal także cyrkowy jest związany z pewnym środowiskiem, tak? Że to nie jest tylko taki fajerwerk dwu-, trzydniowy, który sprowadzamy sobie gości i sobie później jadą i nic z tego nie wynika dla tego miejsca, oprócz tego, że trzeba posprzątać, tylko że to się przenika, to miejsce, to co oglądamy jest pewnego rodzaju zwieńczeniem całorocznej pracy w edukacyjnej, artystycznej, bądź motywuje do kolejnej rocznej pracy.
W Polsce obecnie sytuacja jest taka, że infrastruktura cyrkowa, i mam przez to na myśli miejsca, w których można się uczyć, trenować, tworzyć spektakle, właśnie festiwale, grupy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, całe tak jakby całe środowisko od tej strony organizacyjnej jest jeszcze w powijakach. I tak naprawdę to festiwale często pełnią bardzo ważną rolę, wspierając cyrkowe produkcje, jak na przykład wspomniane nasze cyrkulacje, Karnawał Sztuk Mistrzów, Oleśnicki Festiwal Cyrkowo-Artystyczny czy Inwazja Sztuk Mistrzów. To są festiwale, które wspierają produkcję spektakli, a poza tym, tak jak się nad tym zastanowić, to jeżeli ktoś chce być artystą cyrkowym w Polsce, to w zasadzie jedną z głównych dróg do zarobku w takiej działalności artystycznej jest po prostu występowanie na festiwalach.
Tak, festiwale też pełnią ważną funkcję edukacyjną mimo wszystko, jeżeli są dobrze zorganizowane, tak? Nasz kolega Marcin Skrzypek mówi, że takim idealnym wręcz festiwalem jest właśnie jego zdaniem konwencja żonglerska, bo ona zapewnia bardzo różne te aspekty, między innymi właśnie wymianę umiejętności, prezentację mistrzów, ale też tą część edukacyjną. I ta możliwość spotkania podczas festiwalu, rozmowy o tym, co się zobaczyło, o tym, czego się nauczyło, myślę, że jest bardzo ważne dla całego środowiska, bo wtedy właśnie rośniemy.
No i widzicie, już tutaj tak trochę znienacka wymieniliśmy dwa powody, czy odpowiedzieliśmy dwukrotnie na pytanie, po co są nam festiwale i konkursy. Z jednej strony to jest właśnie dawanie po prostu pracy, dawanie możliwości tworzenia artystom i też edukacja i upowszechnianie kultury cyrkowej. No i może jeszcze nad tym upowszechnianiem się chwilkę zastanówmy, bo Moim zdaniem, myślę, że naszym zdaniem, musimy bardzo mocno pracować jako środowisko cyrkowe nad tym, żeby popularyzować naszą dyscyplinę sztuki, aby coraz więcej osób oglądało spektakle, przychodziło, interesowało się cyrkiem, nowym cyrkiem, po to po prostu, żeby tego odbiorcę dla naszych działań mieć. A wiecie, za odbiorcą idzie i kasa, i po prostu możliwość robienia tego, co kochamy.
I tutaj jest też ciekawy aspekt programowania festiwalu, tak? Czyli troszeczkę właśnie zaglądając od kuchni, bo trzeba wtedy tak tworzyć program festiwalu, żeby odpowiadać na potrzeby zarówno tak zwanych mugoli, tak, osób z zewnątrz, które nie znają jeszcze może cyrku tak dokładnie, dogłębnie, i osób ze środowiska. Czasem są to interesy trudne do pogodzenia i znam jako <laughs> organizatorka też wiele takich przypadków, tak, że czy nawet sama będąc na jakimś festiwalu, inaczej się oczywiście ocenia go, oglądając, znając od podszewki, tak, spektakle, wiedząc, że a można było to inaczej zrobić, a można było kogoś innego zaprosić. Ale myślę, że właśnie to też jest dla nas, dla środowiska taka lekcja, o której trzeba pamiętać, że taki program nie jest tylko i wyłącznie dla nas, ale również dla odbiorcy przeciętnego, zwykłego i to jest też ważne, żeby więcej osób się zakochało w cyrku, a niekoniecznie od razu muszą wchodzić na głęboką wodę i oglądać 40-minutowe francuskie manipulacje jedną piłką na przykład, że może to nie jest właściwy początek dla promocji nowego cyrku.
To prawda, ja teraz chętnie bym oglądał, a na początku swojej drogi może też faktycznie by mnie to odrzuciło. A żeby jeszcze posłużyć się bardzo konkretnym przykładem, że to robienie tych festiwali i to różnych festiwali działa, to jeżeli chodzi o nasze lubelskie środowisko cyrkowe, które myślę jest naprawdę, naprawdę silne i mamy tutaj bardzo dużo możliwości pracy, dużo możliwości tworzenia spektakli, ono współistnieje i współistniało prawie że od samego początku z różnego rodzaju festiwalowymi inicjatywami, bo Karnawał Sztukmistrzów i Cyrkulacje, o tym już mówiliśmy, to są festiwale, powiedzmy sobie, w środowisku znane. Karnawał jest bardzo rozpoznawalnym festiwalem, to jest tak naprawdę wizytówka miasta. Ale my też robiliśmy tutaj żonglerską lubelską konwencję, czyli mały zlot miłośników żonglerki i cyrku, ale zrobiliśmy też dwukrotnie tą największą na świecie konwencję, czyli Europejską Konwencję Żonglerską. I na przestrzeni lat tych wydarzeń było w przestrzeni miasta tak dużo, Że w jakiś sposób ten wizerunek cyrku współczesnego, czy takiego po prostu cyrku, jaki my chcemy prezentować, w jakiś sposób przebił się do świadomości osób, które tutaj mieszkają, które tutaj przyjeżdżają i mimo tego, że wiecie, to nie jest też tak, że każdy absolutnie mieszkaniec, mieszkanka Lublina wie, co to jest nowy cyrk, to jednak tych osób jest stosunkowo bardzo dużo.
Czyli warto robić festiwale, jeżeli macie taką możliwość w swoim mieście, to zapraszamy do tego. Chociaż warto zadbać, żeby to były festiwale na poziomie, tak? Ja nie zachęcam tutaj, żeby za wszelką cenę robić festiwal, bo żeby ten festiwal też był pozytywną wizytówką nowego cyrku, to trzeba zadbać o pewne aspekty realizacyjne.
Ale z drugiej strony, jeżeli słucha nas ktoś, kto chciałby podjąć się organizacji takiego festiwalu w swoim mieście, to pamiętajcie, że no też zaczyna się od początku. Nie można zacząć gdzieś od środka, kiedy się już wszystko wie, wszystko rozumie. I zachęcamy do tego, żeby taką przygodę podjąć. Niesamowita jest też wspólnota celu. I kiedy mamy grupę osób tworzących na przykład wspólnie trenującą i nagle się okazuje, że słuchajcie, zrobimy wspólnie festiwal, to jest to niesamowita energia, niesamowity powód, żeby się połączyć, żeby zrobić coś wspólnie, co daje ogromną satysfakcję. A swoją drogą, jeżeli zastanawiacie się nad stworzeniem festiwalu, macie jakieś wątpliwości, macie jakieś pytania, to po prostu napiszcie do nas, chętnie porozmawiamy, chętnie pomożemy na początku tej drogi, bo parę festiwali faktycznie już zrobiliśmy.
Mi przychodzi jeszcze do głowy tutaj ten aspekt taki finansowy trochę przy organizacji festiwalu, bo chyba są takie dwie główne ścieżki, że albo mamy na początek super duży grant, świetnego sponsora, albo dostaliśmy właśnie grant na przykład z naszego miasta i mamy załóżmy 100 tysięcy złotych i możemy sobie zrobić świetny festiwal z ogromną reklamą, albo lepiej 1 000 000 złotych jeszcze i po prostu na niczym nie musimy oszczędzać, są fajerwerki, jest przepięknie. I to oczywiście sytuacja idealna, niestety bardzo rzadka, chociaż oczywiście życzymy wam tego, żeby mieć takie budżety na festiwale. Ale drugim sposobem na zrobienie festiwalu jest to, co ty mówiłeś już, małymi kroczkami, tak? Nasz na przykład konkurs Cyrkulacje zaczynał się od bardzo małego budżetu, w bardzo małej sali, chociaż bardzo gościnnej Centrum Kultury w Lublinie. I krok po kroku do już teraz 7. edycji udało nam się i budżet zwiększyć, i zasięg ogromnie zwiększyć, więc to są różne sposoby, ale myślę, że też w tym drugim, czyli tym krokowym stylu można bardzo dużo się nauczyć również i rozwiązywać problemów, które później są już nie takie straszne. Jeżeli musimy obracać większymi pieniędzmi, to mamy już dużą wiedzę ze sobą.
To może porozmawiajmy chwilę o festiwalach konkursowych, bo ktoś mógłby zadać pytanie, że po co nam w ogóle są konkursy, po co stawać przeciwko sobie w jakiejś konkurencji, po co, nie wiem, wybierać tego, kto jest najlepszy, jak to w sztuce najlepszy.
Że tego się nie da porównać tak naprawdę, nie wiem, żonglowania i akrobatyki, przecież to są tak różne sztuki.
Tak, no to jakby po co te konkursy nam są potrzebne? Zagłębimy się na chwilę w ten projekt cyrkulacji, który rozpoczęliśmy te 7 lat temu, bo mieliśmy na samym początku cyrkulacje były tylko konkursem, bardzo konkretny cel. Chcieliśmy dać możliwość osobom z polskiego środowiska cyrkowego na prezentację etiud w profesjonalnych warunkach po to, żeby móc tworzyć te etiudy coraz lepsze, żeby te osoby mogły pokazać się nie tylko szerokiej publiczności, ale też publiczności eksperckiej, otrzymać od tych ekspertów, jury zaproszonego i innych gości feedback, informację zwrotną, żeby tworzyć po prostu coraz lepsze rzeczy.
I myślę, że to świetnie zadziałało. Ta motywacja do tworzenia nowych etiud, lepszych etiud świetnie zadziałała i to było widać w kolejnych edycjach cyrkulacji i wciąż widać, tak, to taką chęć tworzenia, wymiany, spotkania, bo to jest też dla mnie bardzo ważne podczas cyrkulacji, że to nie jest tylko występ na scenie, bo można byłoby ograniczyć tak naprawdę cały konkurs do tego, że są krótkie próby sceniczne, światło, dźwięk działa, no to lecimy i są występy, nagrody i pozamiatane. Ale cały projekt cyrkulacji opiera się również na wspólnym trenowaniu, na wspólnym wykonywaniu choreografii, przygotowywaniu tej choreografii z naszą świetną panią choreograf.
Katarzyną Janus.
Tak jest. I to wszystko zmierza też do tego, że nasi artyści, uczestnicy konkursu rozmawiają ze sobą, wymieniają się swoimi myślami na temat cyrku i to też ich rozwija. I to myślę, że jest bardzo, bardzo ważne.
Jeżeli ktoś miałby ochotę, to lista naszych finalistów, finalistek jest na stronie cyrkulacje.eu. Dużo osób ze środowiska naszego pewnie też znacie, możecie śmiało napisać, zapytać o wrażenia i czy tak naprawdę jest, tak jak mówimy. Ale jeżeli chodzi o konkursy w ogóle, to też jest to coś, wiecie, taki haczyk dla osób z zewnątrz.
Prasa, publiczność często ekscytuje się tym, kto coś zdobędzie, kto co wygra. I takie emocje, takie trochę sportowe emocje, mimo tego, że nam nie zależy na ocenianiu siebie między sobą nawzajem i wyłanianiu tego, kto jest tam mistrzem żonglerstwa, tylko budowaniu fajnego spektaklu z fajnymi numerami, to dla ludzi z zewnątrz jednak to jest niesamowicie fajne i słyszeliśmy o wielu dyskusjach, które toczą się później w wielu różnych domach po finale cyrkulacji, że dlaczego to ta albo tamci dostali to pierwsze miejsce, przecież ci albo tamta to byli lepsi, ale to też sugeruje pewien pogłębiony już namysł nad cyrkiem.
To jest wspaniałe. Ja nie spodziewałam się tego odkrycia, ale zostało właśnie z wielu, z wielu domów <laughs> dostaliśmy takie informacje, że tak, takie dyskusje się toczą zażarte do późnych godzin nocnych i to jest przepiękne, że właśnie tak, że w ten sposób rozwija się też namysł nad sztuką cyrkową i nie tylko jury dyskutuje, też uwierzcie nam bardzo długo, zwykle i bardzo, bardzo dogłębnie analizując poszczególne etiudy, tylko również nasza publiczność i to jest super.
Jak do takiego konkursu się dostać? O tym będziemy mówili z Asią w ostatniej części tego odcinka Cyrku na poważnie, w poradniku. Tam przejdziemy przez takie wskazówki, które mamy też my jako organizatorzy konkursu dla osób, które chciałyby się na w sumie dowolny konkurs cyrkowy, może nie tylko zgłosić, także zachęcamy, żeby też tego sobie posłuchać, jeżeli to was interesuje. Natomiast co jeszcze jest bardzo ważne i bardzo cenne, jeżeli chodzi o festiwale cyrkowe, o tej formule konkursowej, to to, że na przykład w Newcomer Show, który jest konkursem organizowanym przez Crystal Palace Varieté w Lipsku, artyści występujący na tym festiwalu, na tym konkursie otrzymują w nagrodę kontrakty, czyli po prostu pracę, na przykład 3-miesięczny angaż w Berlinie w teatrze Varieté. I naszym celem, chociażby przy cyrkulacjach i w wielu konkursach jest tak, że organizatorom zależy na tym, żeby przyjeżdżało jak najwięcej osób z branży cyrkowej, żeby oglądać etiudy czy też spektakle prezentowane na danym festiwalu, na danym konkursie, po to właśnie, żeby dać, wiecie, niezwykle ważną możliwość występu na żywo przed publicznością ekspercką.
No i to jest rzeczywiście bardzo dobra reklama. Mówi się, że ktoś, kto wystąpił na Cirque du Demain, to przez najbliższe 3 lata jego kalendarz jest już wypełniony, tak?
z różnymi występami, o to się nie musi martwić, bo jest to rzeczywiście ogromna platforma promocyjna, przyjeżdżają tam bardzo różni bookerzy i to też przy różnych festiwalach, konkursach jest ważny element programu. Takie spotkania specjalne są organizowane, żeby się poznać z różnymi organizatorami festiwali czy varieté. I warto o tym pamiętać, przygotować się odpowiednio, mieć ze sobą wizytówki i korzystać.
W ogóle jeszcze może dopowiemy, bo o tym nie powiedzieliśmy na samym początku, że jest też taka formuła festiwalowa showcase'owa, czyli po prostu są to takie trochę targi. Są festiwale, które pokazują spektakle. Często w ogóle za udział w takim festiwalu nawet nie tyle się dostaje wynagrodzenie.
Trzeba słono zapłacić.
Tam mamy możliwość pokazania się na żywo na przykład setce osób, które mają swoje inne festiwale. I jeżeli uda wam się dostać do takiego miejsca, jeżeli uda wam się dobrze tam wystąpić, no to słuchajcie, kariera, drzwi się absolutnie otwierają.
Ale to też jest stres, wiem od osób, które występowały na takich showcase'ach, że w momencie, kiedy inwestujemy też nasze pieniądze, że właśnie, żeby kupić sobie miejsce w programie i coś pójdzie nie tak, no to wtedy znowu i straciliśmy pieniądze, i straciliśmy szansę na występy w danym roku, to boli bardzo.
To była taka nasza dosyć intensywna, dosyć wielowątkowa, posplatana refleksja na temat konkursów i festiwali cyrkowych. I tak może, żeby jeszcze podsumować, to słuchajcie, naprawdę warto i bardzo to pomaga środowisku, kiedy organizujemy wydarzenia, festiwale, konkursy, przeglądy, showcase'y, bo w ten sposób po prostu rozszerzamy ten nasz cyrkowy namiot na cały kraj albo i dalej.
Organizujemy, ale też uczestniczymy, bo myślę, że to też jest ważne, żeby jeździć nie tylko w Polsce, ale też i za granicą, żeby oglądać różne formaty, oglądać różne spektakle czy różne etiudy, poznawać członków środowiska, bo to daje, jakby właśnie rozszerza nam horyzont nasz cyrkowy. A powiedz, bo nie mówiliśmy, jak myślisz, jak będzie w 2021 z festiwalami cyrkowymi?
No myślę, że jest to duża niewiadoma. My cyrkulację planujemy, wiemy od wielu osób, że starają się o zdobycie pieniędzy, że trzymają kciuki za to, żeby można było festiwale w 2021 roku organizować. I teraz w trzeciej części trzeciego odcinka Cyrku na poważnie rozmowa z Tomkiem Czyżewskim, który powie wam o planach festiwalu Owca na 2021 rok, więc zachęcamy do jej wysłuchania, a to było subiektywnie o festiwalach i konkursach cyrkowych.